Spotkanie Lemes przeciwko Sonik. Sonik najlepszy, no chyba drugi najlepszy aktualnie ukraiński zawodnik. Zdarzało mu się wygrywać nawet na Grabiego, kiedy Grabi jeszcze aktywny był na Warcraft 3 Champions. Lemes znany z tego, że gra Pala Rifle, jego ulubiona strategia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Zobaczymy, jak Lemesowi pójdzie na nocnego elfa z Ukrainy. Spotkanie jest grane w ramach turnieju Back to Warcraft Weekly Cup. To jest chyba półfinałowe spotkanie, czyli gracze grają best of 3. I proszę bardzo, pierwsze ciekawe rzeczy, a mianowicie Sonik nie gra łowcy demonów, którego Lemes nienawidzi, a władcę ognia. Ciekawe, jak to zadziała. Firelord na Pala Rifle.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Zobaczymy. Jeden i drugi zawodnik sobie creepuje. Mamy już 4 łuczniczki, 2 przywołańce lawy. Lemes wyciąga sobie milicjantów, creepuje sklep goblinów. Może tutaj ogrzymak da przedmiot do many. Zobaczymy, różdżka kradzieży many. Mamy różdżkę kradzieży many, proszę bardzo, chciałem powiedzieć właśnie różdżka kradzieży many, mikstura many. To by były najlepsze przedmioty, jakie tak naprawdę paladyn może otrzymać. Zobaczcie, jak tutaj się rozdzielają te przywołańce lawy z tymi łuczniczkami. Jaki fajny sposób na creepowanie na tej mapie za pomocą Władcy Ognia. Bardzo mi się to podoba, muszę przyznać. Fajna strategia. Zobaczymy, jaki tu jeszcze będzie przedmiot. Tu jest kilka przedmiotów, które będą bardzo użyteczne dla Firelorda. Sobi Mask. Lol. Nie oglądałem tego wcześniej. <laughs> Mówię serio. Nie oglądałem tego wcześniej.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Po prostu, wiecie, czasem człowiek ma szczęście i mówi, jaki item drop może być najlepszy. No i jak się tych gier kastuje dużo, no to w pewnym momencie ma się farta i się trafia, jeżeli chodzi o item drop i tyle. Więc tak, zobaczymy zaraz, co się będzie działo. Trzeci poziom Firelorda za chwilkę. Maska sobie jest dobra dlatego, że po prostu regeneruje dużo więcej many, dzięki temu później jak Firelord musi się cofnąć do bazy, zregenerować zdrowie, to nie musi regenerować swojej many w księżycowych studniach, albo tej many nie musi tak dużo regenerować, dzięki czemu no po prostu tutaj też jest dodatkowe value w tych księżycowych studniach z tego Sobi Masku tak naprawdę. Lemes ma bardzo spóźnioną, znaczy nie wiem czy bardzo spóźnioną, ma późno tajemną wieżę i ta wieża no za chwilkę się poskłada.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Jeszcze ciekawy, Lemes nie robi TP, bo on chyba czeka na trzeci poziom i jeszcze chce podnieść przedmiot. Przedmiotu finalny nie podniósł. Okej, czy uda się otoczyć Władcę Ognia? Czy wyjdzie sobie na luzie? O, wyszedł na luzie, była okazja, żeby otoczyć bohatera. Zobaczcie, tutaj jest przywołańców lawy.
Patrzcie, trzech. Zaraz czwartego nie będzie, czwartego nie będzie, ale może jakiś się rozdzieli. Ej, czy Lemes po prostu zginie od takiego ataku? Można powiedzieć, że to może jest trochę unlucky, czy nie? Ginie Paladyn i ginie... Ja kurczę! Co tutaj zagrał Sonik? Wyszło mu to. No wyszło mu to, ale jak mu to wyszło ładnie. Jest w ostatniej chwili <laughs> użyte TP, kiedy bohater miał 2 punkty zdrowia. Ale tak naprawdę dla Lemesa to jest koniec. To jest koniec, on ma 9 złota, 29 drewna, robi sobie maga krwi, jeszcze trzeba wskrzesić paladyna, wyleczyć swoich strzelców, gdzie elf po prostu teraz sobie skorzystał z księżycowych studni, ma zregenerowane punkty zdrowia, punkty many, jeszcze sobie skripuje tutaj sklep goblinów za pomocą pradrzewca wojny. Kupi sobie może kolejnego za chwilkę bohatera, bo widzimy, że tutaj się łuczniczka do tego ustawiła. Większa mikstura leczenia. Księga siły do tego. O! I Pit Lordzik. Lord Otchłani. Proszę, ładnie. Proszę, proszę. Ładnie to wygląda. Ciekawe, czy gra pod ryk, pod haula, czy pod splasha. Czy może pod deszcz ognia. Zobaczymy. Wygląda jak deszcz. Tak, właśnie tak podchodził, jakby chciał chłopów tutaj zaatakować. Za pomocą ognistego deszczu. No i nie ma paladyna i tak naprawdę bez paladyna tutaj nie ma nawet nadziei na to, żeby się wybronić. Jeszcze jest wezwana milicja, Lemes próbuje coś tutaj zrobić, ale wiemy, że to za chwilkę po prostu będzie koniec. Nawet jeżeli Lemes się tutaj wybroni, no to będą zbyt duże obrażenia mu zadane. Firelord zbyt dużo punktów doświadczenia. Lord Otchłani też sobie teraz tutaj troszeczkę leveluje. Ma krwi, nie ma w ogóle punktów zdrowia. To i dwóch strzelców, którzy tak naprawdę nawet nie mogą za bardzo wrócić do walki, po prostu zginą w mgnieniu oka. No i tak to będzie. GG. I pierwszą gierkę w ładnym bardzo stylu, trzeba to przyznać, że w bardzo ładnym i ciekawym stylu wygrywa Sonik, ale to jest spotkanie best of 3, więc gracze grają do dwóch zwycięstw. Druga gra między Sonikiem i Lemesem. Lemes walczy teraz tak naprawdę o swoje życie. Jeżeli chce jeszcze myśleć o finałach w turnieju, no to musi teraz wygrać tę grę. No, oczywiście Lemes jak to Lemes, Pala Rifle, to już nas nie zadziwia. I Sonik chyba był bardzo zadowolony z wyniku tego poprzedniego meczu i tym, jak Firelord mu pomógł.
w pokonaniu Paladyna. No i jeszcze raz, Władca Ognia, który też rozpoczyna creepowanie, co ciekawe, od obozowiska przeciwnika, z obozowiska Lemesa, czyli zabiera od razu Lemesowi jakieś tutaj punkty doświadczenia. Więc to w sumie wygląda w miarę ciekawie. Zobaczymy, jak ta gra się potoczy. Tutaj troszeczkę mapa jest inaczej zbudowana. Nie będzie można sobie tak bez problemu skreepować trzeciego poziomu. Mamy tutaj kryształową kulę. Lemes sobie zbił tutaj obozowisko. Dostał pierścień ochrony. O, i proszę bardzo, Lemes, zobaczcie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Teraz chce... O, czy Lemes to widzi? Czy Lemes wzywa milicję? Nie, Lemes już... Okej, Lemes już podejrzewał, że chyba może być podobna sytuacja jak w grze poprzedniej i przeciwnik będzie próbował zabierać mu obozowiska. Stąd też wyskautowanie wodza leśnych troli. Bardzo dobrze. No i od razu ta gra dużo lepiej wygląda na początkowym etapie. Czyli jak widzicie, gracze robią poprawki z gry na grę. No i będzie walka. Wezwana milicja. Kto zdobędzie wodza leśnych troli? To jest najważniejszy creep tutaj. Lemes targetuje troszeczkę władcę ognia za pomocą strzelców. No i chyba tutaj ten pojedynek powoli zaczyna wygrywać. Ciężko powiedzieć. Wymiana obrażeń. Jeden bije drugiego. No i co? No na razie tutaj tak naprawdę po prostu się biją chłopaki. Ale Lemes musi uważać na tego paladyna, tak myślę. Chociaż Lemes... No tak, no musi uważać na paladyna. No, 100 HP, no nie jest to też mało 100 HP. To tutaj na luzie można dalej sobie mikrować. Czterech milicjantów wezwanych do creepowania.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Sonik, jak widzimy, bardzo ładnie korzysta z umiejętności łuczniczek, ukrycia w cieniu. No i czy Lemesowi uda się tutaj zabić wodza? Chyba tak. Jak najbardziej. O! Dobra, udało się. Trzeci poziom paladyna, zwój bestii. Ta gra wygląda świetnie, zobaczcie. Władca Ognia, no za chwilkę będzie miał drugi poziom, ale Lemes ma trzeci poziom, posiada zwój bestii, zabił kilka łuczniczek.
Wróg oblega nasze miasto.
Więc wygląda to bardzo dla niego dobrze. Teraz po prostu trzeba dobrze przeprowadzić ten atak, który prawdopodobnie będzie zaraz wyprowadzony w momencie, kiedy pojawi się na mapie mag krwi. Do tego czasu może Lemes jeszcze będzie sobie chciał coś skripować, czy nie? Zobaczymy. Kupił pył ujawnienia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Diadem arystokracji. O! Bardzo ładnie. Rozproszona umiejętność Władcy Ognia za pomocą trolla kupionego w obozie najemników. No i bardzo ładny creepjack też od Lemesa. Ale musi cały czas uważać na swojego paladyna, bo tak jak widzimy, Sonik próbuje go bić. Za każdym razem, jak podchodzi troszeczkę za blisko. Drzewca prawdopodobnie Sonik straci. O, dobra, stracił. Próbował zabić strzelca Sonik, ale nie wyszło. Jeszcze została jedna łuczniczka spętana przez trole. No ale Lemes musi się wycofać, bo brakuje mu many na paladynie, ale teraz pojawił się mag krwi, który przerzucił manę na paladyna, ale troszkę za późno, nie mógł rzucić Holy Lighta.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Pojawił się również oczywiście łowca demonów, który może z kolei ściągać manę z paladyna. Tylko pytanie, czy te poziomy nie są zbyt niskie. Tutaj trzech chłopów budujących tajemną kryptę już. Czyli Lemes chce tutaj kończyć grę. Ale są polepszenia dla druidów już robione, zobaczcie. Ten druid, kiedy wyjdzie, będzie posiadał umiejętność odnowienia, która regeneruje 400 punktów życia bohaterowi bądź jednostce. Ściągana mana z Władcy Ognia przez maga krwi. Troszeczkę obijany na przodzie łowca demonów. Paladyn ma bardzo dużo many. Jedyne, co musi tak naprawdę teraz zrobić, to po prostu stać z tyłu i leczyć. Jest też tajemna krypta, czyli można z niej skorzystać. Lemes właśnie to zrobił, kupił sobie miksturę leczenia, ale zobaczymy, jak zaraz wyjdzie tutaj pierwszy druid. Rzuci leczenie pewnie na łowcy demonów, dokładnie tak. I zobaczymy, czy Lemes będzie teraz mógł też normalnie walczyć. Stawiane pierwsze wieżyczki przez chłopów. Jest polepszana na tajemną wieżę. Ciężko będzie tutaj się obronić Sonikowi, on ma coraz mniej jednostek. Za chwilkę po prostu Sonik nie będzie miał tutaj totalnie obrażeń. Jeszcze Lemes teraz odpala sobie zwój bestii. Strzelcy mają plus 6 do ataku. No i ciężko, ciężko. No to będzie mecz wyrównujący prawdopodobnie na wynik 1-1. Więc jeszcze nadzieja Lemesa nie jest stracona. Nie wiem, w jaki sposób miałby to teraz wygrać tak naprawdę Sonik. No jakby... O! Kupił jeszcze, proszę bardzo, Fire Lorda. Przepraszam, Pit Lorda. <laughs> Lord Otchłani, tu jest Fire Lord, Pit Lorda. <laughs> Pit Lorda.
Dobra. Ale czy to jest w stanie wybronić? Mi się wydaje, że nie. Mi się wydaje, że nie. Za niskie poziomy. 2, 1, 1 to są zbyt niskie poziomy. Co prawda tutaj też nie ma dużo wyższych poziomów, bo jest 3-1, ale to jest paladyn na trzecim poziomie, który po prostu za full HP leczy wszystkie jednostki. Dobra. Troszeczkę teraz Lemes próbuje robić tak zwanego hit and run, uderzyć, odbiec. Pitlord zagranego ma Cleave'a, jak widzimy. No, oj, na paladyna trzeba uważać. Holy Light na strzelca, odpalona mikstura leczenia, jest i Holy Light. Ej, czy Sonik to broni? Mi się wydaje, że Sonik raczej nie może tego wybronić. Dobra, Sonik tego nie wybroni. A powiem wam, że powolutku to wyglądało, jakby Sonik miał małą szansę. Tutaj zablokowany łowca demonów, zostanie zabity. No i za chwilkę będzie odklepywane GG.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Zobaczymy. Tak. Tu już jest wszystko pod kontrolą. Tak jest. GG. I mamy wyrównanie 1-1, ale powiem wam, że w pewnym momencie w sumie to wyglądało, jakby Sonik miał mieć minimalną szansę. Dobra, wynik 1-1 i zobaczymy, jak to wygląda w grze numer 3. Firelord miał swoją okazję, raz się udało, raz się nie udało.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Czas na zmiany. Grany będzie Kozioł. No i Kozioł chce sobie najpierw odblokować dostęp do kopalni złota. Zagrał też sobie do szybszego creepowania drzewce. Zaraz zobaczymy, czy tutaj się gdzieś kręci jakiś ognik, który chciałby zrobić kopalnię złota. Na to na razie nie wygląda. Zobaczymy, jaką strategię gra Polak. Polak gra, proszę bardzo, jestem zaskoczony, Pala Rifle.
Wróg oblega nasze miasto.
Wiemy, że lubi, niech gra. Jak daje mu to fan, to o co chodzi? Czy to jest ognik, który będzie budował jednak tutaj drzewo życia?
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tak? To jest on? Tak jest. Mamy drzewo życia, czyli dobrze, okej. Czyli jest szybko zagrana expa. Ciekawe, że zagrał, znaczy opiekun Gaju dostał opończe inteligencji. To jest najlepszy przedmiot, jaki tak naprawdę mógł dostać na tym obozowisku, bo zwiększa i obrażenia, i daje więcej inteligencji, więc możemy sobie częściej używać naszych summonów. Więc tutaj jak najbardziej jest to najlepszy drop, jaki mógł tak naprawdę Sonik dostać.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Lemes rozpoczął sobie tutaj creepowanko, zrobił sobie pierwsze obozowisko, ale teraz będzie tutaj troszeczkę spowalniany. To, co Sonik teraz chce zrobić, to jest jak najbardziej po prostu spowolnić swojego przeciwnika, żeby nie dostał trzeciego poziomu. Przy okazji, jeżeli jest szansa, no to próbujemy zadać jakieś tam obrażenia Paladynowi.
Jak widzicie, za każdym razem jak może, jak widzi okazję, bije paladyna. Tutaj widzę, że jednocześnie też próbuje coś zrobić drzewcami, pomęczyć nawet tych chłopów, żeby nie mogli zbierać drewna, to też zawsze jest coś. No i wiecie, na co mi to wygląda? To mi wygląda na grę, w której Sonik będzie chciał chyba zagrać Opiekuna Gaju, Morską Wiedźmę, mas łuczniczek z polepszeniami i z tym próbować wygrać na Pala Rifle.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tak podejrzewam. Czy tak będzie? Nie wiem, ale no tak mi się wydaje, że coś takiego prawdopodobnie możemy w tej grze zobaczyć. Tutaj ambitnie Sonik chciał się zabrać za trolle pod nosem Lemesa. Udało się dostać drugi poziom. Dobra, teraz będzie root korzeń, który będzie przytrzymywał jednostkę. Umiejętność, która... bardzo jej nie lubię. Bardzo mocna umiejętność. Bardzo jej nie lubię. Na wczesnym etapie gry oczywiście. Lemes sobie wezwał kilku, czterech milicjantów do pomocy, żeby zawalczyć o tego berserkera leśnych trolli.
Wróg oblega nasze miasto.
Ale zaraz zobaczymy, jak to się skończy i skończy to się dobrze. Dobrze. Lemes zabrał trolla, dostał doświadczenie. Zabrał również i przedmiot, więc wszystko jest git. Może tutaj, ale sekunda, czy zginie paladyn? Lemes stracił paladyna. Okej. Ja tu mówię wszystko okej, a paladyn... Nie spodziewałem się tego, że Lemes straci paladyna w taki sposób. Tutaj dwóch strzelców, zobaczcie. Cały czas niszczy kopalnię złota, którą tutaj drzewo życia próbuje oplątać.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ale to też będzie kosztem strzelca jednego, więc to też kosztuje dużo złota. Dodatkowo opiekun Gaju dostanie dodatkowe punkty doświadczenia. Oj, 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 oj. Nie wygląda to dobrze. To się zesnowballuje, tak myślę. Za dużo. Stracony strzelec, stracony bohater, kiedy elf robi tak szybką expę, mi się wydaje, że to raczej... No Lemes będzie musiał tutaj nie wiem co wykombinować, żeby do tego wrócić, ale to już nie wygląda dobrze. To raczej się będzie snowballowało. Jest smak krwi, długie strzelby, rękawice żwawości, sprzedane szpony były, co ciekawe, i również rękawice. No tak, po co paladynowi te przedmioty? Przecież on nie chce autoatakować, on po prostu chce leczyć. Opiekun Gaju otrzymał szpony ataku. No, żeby tutaj w ogóle myśleć o jakimkolwiek wyjściu agresywnym teraz na mapie, no to paladyn musi sobie jakoś zdobyć trzeci poziom. A do tego jeszcze, no, jeszcze trochę. Ponad pół poziomu. No troszkę mniej niż pół poziomu. W tym czasie, o, i mamy też morską wiedźmę. W tym czasie, proszę bardzo, Sonik skripuje sobie obóz najemników, który może sobie też kupić tutaj właśnie tych najemników, trolle, berserkera, kapłana.
Zaatakował wojska.
I dodatkowo zgarnia bardzo dużą pulę doświadczenia i do tego jakiś bardzo dobry przedmiot, więc naprawdę olbrzymie zwycięstwo, jeżeli chodzi o kontrolę mapy. Znaki leczące.
Oblega nasze miasto.
Szału ten przedmiot w tym momencie nie robi, bo on leczy maksymalną ilość punktów zdrowia 2% jednostki.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Łuczniczki mają 255 HP, więc to prawie ich nie będzie leczyło. Ale wiecie, no nie ma tragedii. To tak naprawdę różdżka wichru byłaby tutaj dużo lepsza, bo można by było podrzucać sobie w powietrze paladyna w momencie, kiedy byśmy czuli, że chce użyć swojego świętego blasku, żeby uratować zdrowie jakiejś jednostki albo życie bohatera, tak? Do creepowania można sobie znaki leczące tutaj też wystawić. To jest właśnie użyteczne w taki sposób też.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ale jak widzimy łuczniczki, zobaczcie, no wolno się leczą, nie? No wolno. No znak leczący to jest taka mobilna, można powiedzieć, studnia. Lemes troszeczkę się spóźnił. Morska Wiedźma ma już trzeci poziom, więc to nie wygląda dobrze. Zrutowany bohater i trzeba kliknąć TP. No i huch. No ten początek tragiczny dla Polaka. Tragiczny ten początek. Tragiczny. Shredder też jest. No, ekonomia tutaj elfa naprawdę bardzo dobrze sobie radzi. Podwójny pradrzewiec wiedzy, czyli przygotowywanie się na dalszy etap rozgrywki. Łuczniczki mają to polepszenie do zasięgu. Lemes się czuje zmuszony do tego, żeby no wyjść, no po prostu musi wyjść, nie ma wyboru, on musi coś zrobić.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tutaj jeszcze sobie Sonik pewnie kupi jakieś przedmioty, zwój leczenia, mikstura niewrażliwości, jeszcze sobie podniesie szponę ataku, odpalona mikstura leczenia, regeneracji many.
Wróg oblega nasze miasto.
No i trzeba się bronić. Jakby nie było, tych strzelców jest w miarę dużo. Tylko Makrwi ma tylko pierwszy poziom. Pierwsza łuczniczka, ładnie zmikrowana, ładnie mikruje Sonik. Lemes ładnie ściąga manę z morskiej wiedźmy. Zrutowany bohater. Czy Lemes będzie miał Holy Lighta? Czy Lemes chyba użył Holy Lighta na coś, bo jak widzimy, <laughs> Makrwi po prostu zginął. Teraz KTG będzie mógł łapać za pomocą po prostu ruta jednostki, a nawet nie chce użyć ruta, on po prostu sobie użył drzewców. No tak, przynajmniej mamy jakiś teraz frontline, którym tak naprawdę strzelcy muszą się zająć, a w tym czasie łuczniczki strzelają w co im się podoba.
Bardzo ładnie. No złapany paladyn, on niestety nie posiada teraz boskiej tarczy. Padnie. Sonik sobie jeszcze przed chwilą odpalił zwój leczenia. Jeszcze, proszę bardzo, Lord Otchłani do tego. No i niestety Lemes będzie musiał opuścić grę. Czy chce, czy nie chce, niestety to wszystko zmierza w jednym kierunku. Jeszcze ratuje sobie na chwilkę maga krwi. I mamy GG. Dobra, Sonik wygrywa wynikiem 2-1. No i można powiedzieć, że pokazał w jakiś sposób, jak można elfem grać na Pala Rifle, ale trzeba wziąć poprawkę na to, że faktycznie tutaj w tej grze Lemesowi coś ewidentnie nie poszło. No i strata tutaj bohatera na pierwszym poziomie, kiedy nasz przeciwnik gra tak szybką drugą bazę, później strata jednego strzelca, no to jest po prostu zbyt dużo, no i gra się zesnowballowała.